Witam Was bardzo serdecznie w serialowym rozkładzie jazdy na grudzień, a grudzień to miesiąc już tradycyjnie mocnych premier, tyle tylko, że jeśli chodzi o seriale, to w tym miesiącu nie ma ich wcale dużo. Tradycyjnie platformy i stacje w okresie świątecznym stawiają raczej na filmy i to nie tylko dlatego, że w święta tak po prostu oglądamy rodzinnie, więc te krótsze formy bardziej się sprawdzają, ale po prostu zbliża się czas oscarowy, więc dla Netflixa na przykład to jest dobry moment na pochwalenie się swoimi najnowszymi produkcjami. W tym roku czekają nas aż 3 bardzo mocne filmowe pozycje na Netflixie, które na naszej liście tylko trochę przyćmią seriale, dlatego że wiecie, no grudzień to też miesiąc, w którym wreszcie wraca Wiedźmin. Zresztą nie tylko on wraca, ale pełną listę premier i powrotów znajdziecie w opisie tego wideo, więc tam Was odsyłam po różne informacje serialowe, a zanim przejdę do tej naszej najważniejszej dziesiątki, to mam jeszcze jedną rzecz do powiedzenia. 5 grudnia ruszamy z głosowaniem na serialowy Top 2021, więc przygotujcie się na kolejne trudne wybory. The Power of the Dog, film, premiera 1 grudnia, Netflix. Filmowo na naszej liście robi się już od pierwszej pozycji, bo już 1 grudnia na Netflix pojawi się najnowszy film Jane Campion pod tytułem The Power of the Dog, czyli po polsku Psie Pazury. Jest to surowo nakręcony western, którego akcja rozgrywa się w 1925 roku w stanie Montana, choć akurat z powodu pandemii zdjęcia w całości powstawały w Nowej Zelandii. W obsadzie znalazło się kilka nazwisk, które społeczność serialowa, myślę, może dobrze kojarzyć z różnych seriali, w tym między innymi Benedict Cumberbatch, Kirsten Dunst i Jesse Plemons. Za reżyserię filmu Jane Campion została nagrodzona w tym roku Srebrnym Lwem na festiwalu w Wenecji. Dom z papieru, sezon 5, część 2, premiera 3 grudnia, Netflix. Emocje, wybuchy, cliffhangery. Tak mniej więcej da się streścić pierwszą część finałowego sezonu Domu z papieru, która wystartowała we wrześniu tego roku. Teraz przyszedł czas na ostatni pięcioodcinkowy rozdział, który, jak można się domyślać, będzie nie mniej dramatyczny. I jak sądzę, przyciągnie też sporą oglądalność, no bo kto by nie chciał się dowiedzieć, jak to wszystko się wreszcie skończy.
Witajcie ponownie. Poprzednim razem bardzo dobrze się spisaliście. Teraz pora, aby wszyscy zobaczyli ostateczne starcie osób, które zrobiły na mnie największe wrażenie. Ponieście w świat wiadomość, że największego fana Domu z papieru w Polsce poznamy już wkrótce podczas specjalnej transmisji na kanale YouTube Netflix Polska.
And Just Like That, nowość, premiera 9 grudnia, HBO GO. Powroty po latach to w serialowym świecie nic nowego, choć dla bazy fanowskiej to zawsze spore wydarzenie. A w przypadku tego 10-odcinkowego rebootu kultowego Sex and the City to myślę dużo więcej, bo to powrót legendy, która w pewnym sensie odmieniła oblicze współczesnych seriali. Trudno w to uwierzyć, ale pierwszy sezon Seksu w Wielkim Mieście HBO emitowało jeszcze pod koniec lat 90., a konkretnie w 1998 roku. To wtedy Carrie Bradshaw i jej przyjaciółki podbijały Nowy Jork, bez żeny opowiadając o swoich damsko-męskich przygodach. Serial stał się tak popularny, że po jego zakończeniu w 2004 roku nakręcono dwa filmy, o mało nie nakręcono trzeciego, a teraz, 23 lata po premierze, bohaterki powracają. Pytanie tylko, w jakim stylu? The Expanse, sezon 6, ostatni, premiera 10 grudnia, Prime Video. Są takie seriale, których przyszłość jest trudna do przewidzenia, a The Expanse, które po trzecim sezonie zostało przecież skasowane przez stację Sci-Fi, a następnie przejęte przez Amazon Studios, jest właśnie jednym z nich. Dlatego też tą informację, że szósty sezon, który zadebiutuje w grudniu 2021 roku, będzie ostatnim, należy przyjąć, myślę, z odpowiednim dystansem, bo owszem, Amazon zakończył już produkcję tej epickiej, ale też wiemy bardzo kosztownej, kosmicznej sagi. Natomiast showrunner serialu Naren Shankar wciąż widzi perspektywę na więcej. W końcu po finale serialu zostaną przecież jeszcze 3 części książkowego pierwowzoru do zekranizowania i być może wkrótce zobaczymy je na przykład w innej stacji albo na innej platformie. The Stand, nowość, miniserial, premiera 14 grudnia, Canal Plus.com. Nie ma to jak w trakcie pandemii pooglądać sobie coś o pandemii. Wybaczcie ten ponury żart, ale mam takie dziwne wrażenie, że kiedy w 2017 roku zapadała decyzja o zaadaptowaniu apokaliptycznego bastionu autorstwa Stephena Kinga na miniserial, to nikomu nie przyszło do głowy, co wydarzy się w 2020 roku. Być może dlatego właśnie produkcja ta, mimo imponującej obsady, w której znaleźli się między innymi James Marsden, Whoopi Goldberg czy Alexander Skarsgård, przeszła prawie bez echa, a do Polski trafiła niemal równo rok po amerykańskiej premierze. Całość ma 9 odcinków.
The Hand of God, film, premiera 15 grudnia, Netflix. W 2019 roku zachwycaliśmy się kolejnymi odcinkami The New Pope, a w 2021 roku Sorrentino powraca jako twórca filmowy z tytułem nagrodzonym Wielką Nagrodą Jury na festiwalu w Wenecji. To jak dotąd najbardziej osobisty film mistrza współczesnego włoskiego kina, oparty w dużym stopniu na doświadczeniach z jego młodości. Głównym bohaterem jest młody mieszkaniec Neapolu, w którego życiu mają miejsce dwa dramatyczne wydarzenia. Przed udziałem w jednym z nich chroni go mecz z udziałem Diego Maradony. Postać piłkarza jest dla Sorrentino tak ważna, że nawiązał do niego nawet w tytule filmu, co paradoksalnie wkurzyło samego Maradonę, który pozwał producentów o prawa autorskie do tego określenia. Wiedźmin, sezon drugi, premiera 17 grudnia, Netflix. Wciąż pamiętam emocje, jakie towarzyszyły światowej premierze pierwszego sezonu Wiedźmina, serialu, z którym Netflix od samego początku wiązał ogromne nadzieje. Od tamtej pory minęły jednak 2 lata, w czasie których produkcja nowych odcinków zakłócona została nie tylko przez pandemię, ale również przez kontuzję Henry'ego Cavilla, który nabawił się jej skacząc z konia. Mimo opóźnień twórcy twierdzili, że czas gra na ich korzyść, a serial będzie dzięki temu bardziej dopracowany. Czy faktycznie się tak stało? Ja już akurat znam odpowiedź i bardzo chętnie zdradzę Wam szczegóły w przedpremierowej recenzji, jak tylko zejdzie embargo z nowych odcinków. Drugi sezon będzie miał ich łącznie 8. Kontrola, sezon drugi, premiera 21 grudnia, player.pl. A skoro już jesteśmy przy globalnych sukcesach, to nie wiem, czy wiecie, myślę, że nie wiecie, ale mamy w Polsce serial, który na świecie obejrzano ponad 50 milionów razy i jest nim Kameralna kontrola stworzona przez studentkę Warszawskiej Szkoły Filmowej Nataszę Parzymies. To, co początkowo było tylko szkolną etiudą na zaliczenie zajęć, stało się absolutnym YouTube'owym fenomenem, który niczym kilka lat temu Skam podbił serca międzynarodowej publiczności. Pierwszy sezon to zaledwie 7 kilkuminutowych odcinków, które mi osobiście kojarzą się z tak jakościowymi produkcjami jak choćby Euforia Sama Levinsona. Ten drugi sezon, wyprodukowany już przy współpracy z Player.pl, startuje przed świętami i ma być kontynuacją historii Natalii i Majki. Jeżeli jeszcze nie znacie Kontroli, to myślę, że czas nadrobić tą zaległość i obejrzeć pierwszą serię, którą zresztą też znajdziecie na playerze, a potem od razu możecie oglądać drugą. Ja na pewno będę.
Don't Look Up, film, premiera 24 grudnia, Netflix. Jako fanka ostatnich filmów w reżyserii Adama McKaya powiem tylko tyle. To się nie może nie udać. Jego najnowszy projekt to wypakowana gwiazdami opowieść o gwiazdach, a dokładnie o zbliżającej się kosmicznej katastrofie, która jest utrzymanym w takim katastroficzno-satyrycznym tonie komentarzem dotyczącym kryzysu klimatycznego. Leonardo DiCaprio i Jennifer Lawrence grają tutaj parę astronomów, którzy odkrywają, że w kierunku Ziemi zbliża się ogromna kometa. Meryl Streep z kolei wciela się w panią prezydent Stanów Zjednoczonych, a w tle przewijają się takie nazwiska jak choćby Timothée Chalamet, Cate Blanchett czy Ariana Grande. Myślę, że jest to idealny tytuł na świąteczny seans. The Book of Boba Fett. Nowość, miniserial, premiera 29 grudnia, Disney+. Na koniec naszej listy serial, który zapowiadam z pewnym żalem, bo co z tego, że dla fanów Gwiezdnych Wojen to kolejny wyczekiwany tytuł, jeśli wciąż jeszcze nie da się go oficjalnie oglądać w Polsce. Jeżeli Disney Plus będzie się tak spieszyć z wejściem na polski rynek, jak się do tej pory spieszył, to myślę, że The Book of Boba Fett podzieli niestety los Mandalorianina, czyli serialu, który na świecie był owszem hitem, ale w Polsce przeszedł niemal bez echa. Myślę, że byłaby to ogromna szkoda, bo to nie tylko spin-off Mandalorianina, ale i kolejna pozycja poszerzająca uniwersum, która opowie o dalszych przygodach tytułowego łowcy nagród. Pierwszy sezon ma mieć 7 odcinków. Poza tym w grudniu swoje premiery i powroty mają Lost in Space, sezon 3, premiera 1 grudnia. Deceit, nowość, premiera 1 grudnia. Beforeigners, czyli Przybysze, sezon 2, premiera 5 grudnia. VOIR, nowość, miniserial dokumentalny, premiera 6 grudnia. Muhammad Ali, miniserial dokumentalny, premiera 9 grudnia. The Sinner, sezon 4, premiera 14 grudnia. Emily in Paris, sezon 2, premiera 22 grudnia. The Tragedy of Macbeth, film, premiera 25 grudnia. I to tyle, jeśli chodzi o grudniowe premiery. Jak mówiłam, seriali nie będzie jakoś rekordowo dużo, ale za to jak już będą, to takie, że robią wrażenie. Podobnie z filmami, na które ja również bardzo czekam. Oczywiście, zanim zaczną się święta, na kanale pojawią się jeszcze polecajki seriali, które warto jest w święta nadrobić, więc to nie jest tak, że tylko ta lista grudniowych premier i powrotów jest wiążąca, jeśli chodzi o grudniowe oglądanie, bo zakładam, że wtedy będziemy oglądać relatywnie najwięcej. Jak mówiłam, już zaraz na dniach ruszamy z głosowaniem na serialowy Top 2021, więc się przygotujcie, nadróbcie zaległości, sprawdźcie, jakie seriale były emitowane w tym roku. Ciekawa jestem bardzo wyników tego głosowania, bo i rok był znów przez pandemię troszkę inny niż poprzednie. Jeżeli nie ma jakiegoś tytułu, a wiecie, że będzie w grudniu startował, to koniecznie dopisujcie w komentarzach. Oczywiście pod spodem w opisie znajdziecie link do, a właściwie nawet nie tyle link, ile całą listę premier i powrotów grudnia, a ja się już z Wami żegnam. Bardzo serdecznie dziękuję i oczywiście zachęcam do lajkowania tego wideo, do subowania naszego kanału, a także do odwiedzania naszych mediów społecznościowych, czyli Instagrama, Twittera i Facebooka. Dzięki.